Jesteśmy po konferencji prasowej Pogoni Szczecin, Grupy Azoty, a także Chemika Police można śmiało powiedzieć, bo podpisaliście dzisiaj umowę partnerską i z Pogonią Szczecin, i z Grupą Azoty. Co tak naprawdę ta umowa oznacza dla klubu piłkarskiego Chemik Police?
To znaczy ja może zacznę od tego, że y, podpisanie tej umowy to było również dużym zaangażowaniem Grupy Azoty, Zakłady Chemiczne Police. Y, umowa znaczy dla nas bardzo dużo. Wiem, w jakiej jesteśmy sytuacji. W tej chwili y, staramy się odbudować klub piłkarski Chemik Police. Wiemy, y, no przede wszystkim pod kątem sportowym. Umo- umowa umożliwia nam korzystanie z doświadczeń trenerskich klubu Pogoń Szczecin. Umożliwia nam korzystanie ze staży, umożliwia nam promowanie naszego klubu na stadionie miejskim Pogoni Szczecin. Dużo aspektów promocyjnych, ale szkoleniowych. My chcemy czerpać przede wszystkim korzyści szkoleniowe, bo dla nas odbudowa pierwszego zespołu ma się odbywać poprzez odbudowę młodzieży, szkolenie tej młodzieży. Wiadomo, że też w przyszłości korzyści będzie miała Pogoń Szczecin, bo Pogoń potrzebuje perełki, tych najlepszych zawodników, których chce ogrywać w swoim zespole, chce, żeby dążyli do, do ekstraklasy. I naszym celem jest również to, aby nasi wychowankowie wyszkoleni w Chemiku Police grali na wyższym poziomie. Przede wszystkim tutaj w województwie i mówimy o Pogoni Szczecin. Także korzyści będą bardzo duże. Na początku też zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy partnerem dla Pogoni może nie najwyższej półki, jeżeli chodzi o sport, ale zrobimy wszystko i mam nadzieję, że wsparcie Grupy Azoty, ale także tu nie można pomijać gminy Police, będzie sprzyjała nam i będziemy się rozwijać. I w przyszłości ta trzecia liga to już naprawdę jest to coś, gdzie Pogoń Szczecin będzie mogła nam, będzie mogła nas wspierać poprzez przekazywanie zawodników, przez współpracę, ogrywanie tych zawodników. To jest taki priorytet. Jest tam jeszcze dużo szczegółów, będziemy mogli korzystać ze staży trenerskich przy pierwszym zespole, będziemy mogli rozegrać spotkanie z pierwszym zespołem w Policach. Także to są nawet atrakcje dla, dla mieszkańców. Tak w skrócie.
Jakie oczekiwania względem Chemika Police ma Grupa Azoty, Zakłady Chemiczne Police, bo pewnie te zostały w jakiś tam sposób dookreślone?
Pewne rozmowy jeszcze trwają, jeżeli chodzi o Grupę Azoty. Jesteśmy dobrej my- myśli. I wydaje mi się, że tutaj to jest aspekt odbudowa pierwszego zespołu i także szkolenie młodzieży, bo my nie jesteśmy, tak jak wcześniej wspomniałem, klubem, który nie ma tradycji. To jest pięćdziesiąt, za dwa lata mam pięćdziesięciolecie klubu. Szkolimy około trzystu młodych zawodników. Ci zawodnicy grają również w Pogoni. Myślę, że to jest podwyższenie poziomu szkolenia, stworzenie warunków do, do szkolenia młodzieży, bo to jest nie tylko jeden trener, to są zaplecze, przybory. My w tej chwili no, nie funkcjonujemy na takim dobrym poziomie, bo brakuje wielu rzeczy, ale myślę, że już to od lipca się zmieni. Dużo mamy w planach i, i myślę, że będzie dobrze.
To jeszcze dopytam, czy Łukasz Borger będzie tym szkoleniowcem, który podejmie się jakby ratowania Chemika Police i wprowadzenia go do tej wyższej klasy rozgrywkowej.
Tak jak już mówiłem, stawiamy na dzień dzisiejszy na naszych trenerów, na naszą młodzież. Takie mamy cele. Oczywiście W przyszłości może to być różnie, ale na dzień dzisiejszy Łukasz Borger jest trenerem pierwszego zespołu, ma za zadanie osiągnąć awans do czwartej ligi. Marzeniem byłoby, żeby na pięćdziesięciolecie zagrać w trzeciej lidze. Zdajemy sobie sprawę, że zrobić awans nawet z niskiej ligi jest bardzo ciężko, dlatego stąpamy po ziemi, odbudowujemy stopniowo, systematycznie. Myślę, że efekty już są widoczne, bo mamy takie też opinie od innych ludzi, z czego się bardzo cieszymy. Ale tak jak już pan zapytał się, Pogoń, przepraszam, Chemik Police, Łukasz Borger, tak.